Poczet sztandarowy, sztandar szkoły wprowadzić. Do hymnu. Gości. Starostę powiatu wieruszowskiego, pana Stefana Pietrasa, przedstawiciela Rady Rodziców, pana Piotra Kowalczyka, emerytowanych nauczycieli, pracowników szkoły, dyrekcję szkoły, grono pedagogiczne, wszystkich pracowników szkoły oraz Was, koleżanki i koledzy. Tradycyjnie w tym dniu następuje przedstawienie nowego składu samorządu uczniowskiego. Proszę o zabranie głosu opiekuna samorządu, panią Marlenę Kik.
siódmego października odbyły się wybory do samorządu uczniowskiego, ale może zanim przedstawię nowy skład, to zapraszam ustępujący samorząd, przewodnicząca Martyna Domal, zastępca Zofia Mak, skarbnik Aleksandra Olesik, sekretarz Maria Cicha. Chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za pracę, którą włożyliście na rzecz społeczności szkolnej. Myślę, że zapamiętamy ten samorząd. To dzięki Wam pojawiły się dni tematyczne, odbyła się ostatnia dyskoteka, były przeprowadzone wszelkiego rodzaju zbiórki. Mogliśmy liczyć na Waszą pomysłowość, kreatywność. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Bardzo dziękuję. Aha, lepszego samorządu Pani nie miała. Skromnie to. Nie wiem, co mam powiedzieć. Bardzo, bardzo. Dziękuję bardzo. Tak, Marysia może zostać, bo została na nowym samorządzie jako przewodnicząca Maria Cicho. Zastępca Kacper Sobczak.
Sekretarz Kacper, nie, przepraszam, <laughs> przepraszam, skarbnik Zuzanna Kowalczyk i sekretarz Kacper, Kacper Tęsierowski.
Kopernika. To właśnie Wy jesteście tymi, którzy prowadzą młodych ludzi do źródeł wiedzy, tak jak tutaj mamy na naszej dekoracji. Każdy z Was dokłada cegiełkę w procesie edukacyjnym naszych uczniów, ma wpływ na ich osobowość i kształtowanie charakteru. Jak powiedział Janusz Korczak, dzieci rodzą się ze skrzydłami, nauczyciele pomagają im je rozwinąć. Cieszę się bardzo, że właśnie to tu, w liceum, nauczyciele wspierają młodzież w rozwijaniu swoich pasji w różnych dziedzinach i pozwalają te skrzydła rozwijać. Ostatni rok szkolny naznaczony był jeszcze ciągle trwającą pandemią, nauczaniem zdalnym w pewnym okresie, a także później od lutego wojną w Ukrainie, która właściwie trwa nadal. Nie były to okoliczności, które sprzyjały nauce, ale jednak Wam, drodzy nauczyciele, to się udało. Świadczą o tym sukcesy szkoły, które w tym ostatnim roku mieliśmy, sukcesy edukacyjne. Były one możliwe dzięki dwóm stronom i wzajemnej współpracy. Obie strony temu zadaniu powołały. Wy, nauczyciele i wychowawcy, ale też młodzież i uczniowie naszej szkoły. Myślę, że dowodem tego takim namacalnym jest ta stuprocentowa zdawalność matury z tego tegoroczna, ale też sukcesy, sukcesy szkoły w konkursach ogólnopolskich i międzynarodowych. Dziękuję Państwu za ten ostatni rok trudu włożonego w edukację młodzieży, za to, że potraficie zaszczepić w nich pasję, krytyczne myślenie i obywatelską postawę, że kształcicie umiejętności, które staną się podstawą życiowych sukcesu i źródłem samorealizacji kolejnych pokoleń absolwentów Kopernika. Dziękuję wszystkim pracownikom niepedagogicznym administracji obsługi, bez których szkoła nie, nie funkcjonowałaby na pewno, którzy nas wspomagają naszą pracę i przyczyniają się do tworzenia dobrych warunków nauki i pracy. Dziękuję też organowi prowadzącemu za wspieranie inicjatyw podejmowanych w szkole w ostatnim roku. Szczególne życzenia kieruję do emerytowanych nauczycieli i pracowników obsługi i administracji, których przedstawiciele tutaj się pojawili. Bardzo się z tego cieszymy. Dziękuję Państwu za obecność, wspieranie nas dobrym słowem i mamy nadzieję, że ten dzisiejszy dzień jest to dla Państwa dzień miłych wspomnień z okresu Waszej aktywności zawodowej. I na koniec chciałabym podziękować, skierować moje podziękowania do jednej osoby, do pana Włodzimierza Matyi, który zarządzał szkołą w tym ostatnim roku.
Dziękuję bardzo. Szanowna dyrekcjo, szanowne grono pedagogiczne, te aktywne na co dzień i te, które już przeszło w stan spoczynku, ale na pewno żyjące sprawami oświaty, pracownicy oświaty, droga młodzieży. Myślę, że pani dyrektor większość moich myśli Państwu przekazała, do których ja się dołączam, bo trudno powtarzać to wszystko. Niemniej jednak Dzień Edukacji Narodowej, nauka w moim przekonaniu, w moim pojęciu nabiera coraz większego znaczenia, gdzie przychodzi Wam się mierzyć z wieloma sytuacjami, przeciwnościami i jednocześnie sprawowanie swej funkcji, swej misji w sposób taki, aby była ona godnie przyjęta, godnie reprezentowana i przyniosła dobre wyniki, zarówno osobiste dla każdego, którego uczycie, jak i również dla naszej tej małej i dużej ojczyzny. Ja bardzo serdecznie dziękuję wszystkim nauczycielom, tym, którzy już są w stanie spoczynku, tym, którzy w tej chwili uczą, za trud i za to, że chcą wykonywać ten zawód, zwłaszcza w coraz trudniejszych czasach. Za to bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Dołączam życzenia od samorządu naszego powiatowego, szczególnie spokoju, dobrego zdrowia i tej pełnej satysfakcji, która będzie płynąć za rok, za dwa, za dziesięć, może nawet u schyłku własnego życia, kiedy spotkacie swoich wychowanków, którzy Wam powiedzą dziękuję, dobrze nam się żyje, ale również znaczącym elementem w tym wszystkim to Wasz wkład był. Bardzo serdecznie za to dziękuję i życzę wszelkiej pomyślności dla naszego liceum, dla wszystkich, którzy do niego chodzą, którzy kończą, żebyście zawsze uśmiechnięci tutaj byli, myślami wracali, ale żeby ta pomyślność dzięki nauce dla kraju była jak największa. Korzystając z okazji, ja te swoje życzenia przekażę, ponieważ nie czytałem ich, ale przekażę na ręce pani dyrektor. Bardzo proszę, które gdzieś tam w aktach się znajdą. Natomiast też przyznałem nagrody dla y, nauczycieli. Bardzo proszę y, nagrodę y, za sukcesy w dydaktyce i w kierowaniu tą szkołą do tej pory i przede wszystkim spaprawnemu przekazaniu władzy i jednocześnie tej pomocy. To świadczy o wysokiej klasie, panie Włodku. Wszystkiego dobrego. Myślę, że również ta nagroda pieniężna w jakiś sposób wpłynie pozytywnie. Dziękuję uprzejmie.
Oczywiście, że tak.
Również zwrócę się Panie Jarku, dobrze? Bardzo serdecznie chciałem Panu pogratulować, szczególnie Pańskiego zaangażowania i osiągnięcia młodzieży w olimpiadach, które zostało zauważone na cały kraj. Za to serdecznie Panu dziękuję i gratuluję i również wręczam Panu nagrodę. Bardzo dziękuję.
Chciałabym teraz wyróżnić nagrodą dyrektora y, nauczycieli za pracę w ostatnim roku szkolnym. Poproszę bardzo panią Magdalenę Cichą-Blewowską o odebranie. Bardzo proszę panią Anitę Niż o odebranie. Poproszę pana Janka Nasiadła-Strypiński. Bardzo dziękuję i oddaję głos samorządowi teraz.
Szkoła Baczność. Poczet sztandarowy, sztandar szkoły wyprowadzić. Szkoła Spocznij.
Żyj z całych sił i uśmiechaj się do ludzi, bo nie jesteś sam.
Za nami występ Asi. Przyznacie, drodzy Państwo, że możemy teraz na chwilkę wejść w dostojny temat klasycznych tańców. Co powiesz, Miłosz, na piękny walc angielski?
Z przyjemnością. Proszę Państwa, przed Wami występ uczniów klasy drugiej oraz czwartej A. Walc angielski. Przed nami bowiem uczennice klasy pierwszej w swoim debiutanckim występie, w poetyckiej piosence Kwiatu Jabłoni Sanek.
Melodia się skończy i tak, tańcz ze mną, niech ściany się kręcą, no, tańcz ta melodia.
Jesteśmy wspólnie jak bombonierka, słodcy i nieprzewidywalni.
Tak, to prawda. A przed nami jedna z naszych słodkości w utworze Bombonierka Barbary Stępniak-Wilk i Grzegorza Turnaua, Martyna Doma.
Dzień dogania noc, świtem purpurowym, ty jak czarny kot. Kończysz łowy, nic mi do twych strat, chociaż dziwi, że ostry kolor kłamstw nie razi cię, a gdy patrzysz, tak śmiejesz się. Nic mi do twych strat, ale wiem. Choć papierków po cukierkach tu i ówdzie ślad, marzy ci się bombonierka taka jak ja. Niby nic, a jednak zerkasz, jak się dostać do pudełka, odkryć tajemnicę słodką, delikatnie zdjąć złotko, choć papierków po cukierkach ślady tam i tu. Marzy ci się bombonierka, istny cud, żeby tak nasycić się, ale wciąż w zapasie mieć i rozgryzać tę zagadkę, tę zagadkę.
I teraz w szybkim tempie przeniesiemy się na pokaz współczesnego układu, aerobiku, w wykonaniu uczennic klasy trzeciej B. Przed nami dziewczyny.
Drodzy Państwo, w klasycznej, rockowej balladzie Guns N' Roses przed nami Nikola Barczak, Michał Magot z klasy czwartej A, Kacper Sobczak z klasy trzeciej A i Jakub Zagórski z klasy drugiej B. Powitajcie ich gromkimi brawami, bowiem zaczyna się gorąco i wesoło.
Wanna take this part of me, and I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. I feel like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Hey, hey, hey. Knock, knock, knocking on heaven's door.
Dziękujemy i przekazujemy Wam nasze serca w piosence Lady Pank Zawsze tam, gdzie Ty.
Z okazji Dnia Edukacji Narodowej składamy Państwu serdeczne podziękowania i życzenia. Dziękujemy za przekazywaną wiedzę i bezcenne doświadczenie, za zawodowe i osobiste zaangażowanie w wykonywaną pracę, za profesjonalizm, pasję i życzliwość. Życzymy zdrowia i pomyślności, poczucia ważności wykonywanego zawodu, wdzięczności uczniów, wytrwałości i cierpliwości na ścieżce kariery zawodowej i w życiu osobistym.